Piasek, który widzimy, to nie jest piasek Sahary, nie jest to też piasek ze Słowińskiego Parku Narodowego, ani Pustyni Błędowskiej. Oczywiście ja tu lekko przykucnąłem, żeby osiągnąć większy efekt, bo miejsce to wcale nie jest duże, ale, ale jest w bardzo ciekawych okolicach. Jest to Góra Pękatka, położona na bagnie Całowanie, niespełna pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. Widzimy tutaj, że szczotlicha siwa próbuje skolonizować ten piasek. No, na szczęście jej się nie udaje, bo taki czysty, żywy piasek ma też swój urok. Miejsce to jest też ciekawe pod względem archeologicznym. Podobno odkryto tu liczne ślady działalności łowców reniferów sprzed ponad dwunastu tysięcy lat. Czyli być może jest to najstarsze miejsce osadnictwa na Mazowszu. Wokół rozległe torfowiska niskie, nawiasem mówiąc mocno zdewastowane. Bardzo ciekawe jest położone w pobliżu drugie wzniesienie, Kobyla Góra. Ma ona zupełnie inny charakter, porośnięta jest roślinnością trawiastą. No, powiedzmy o charakterze kserotermicznym. Też polecam do obejrzenia, szczególnie wiosną. Masa ciekawych roślin.